Cześć, mam na imię Janek i szukam takiej osoby, która gdzieś na pewno jest, która tak jak ja w tym wielkim internecie czuje się bardzo samotna i dużo stresu w życiu ma i czasami ma ochotę po prostu usiąść, posłuchać muzyki, tak pomarzyć też trochę. I szukam takiej osoby też dlatego, że jest znakomita okazja, żeby się poznać, ponieważ grają takie zespoły, które bardzo lubię i one grają 22 kwietnia w klubie Tygmont przy ulicy Mazowieckiej. To Hanimal i Purple Chocolate i ja przy nich bardzo zawsze się odprężam. I właśnie szukam takiej osoby, która chciałaby się ze mną trochę odprężyć i pomarzyć właśnie na takim koncercie. I mam nadzieję, że ktoś się odezwie, bo to już w sumie niedługo, a tak samemu na koncert znowu. Chciałbym, jeżeli gdzieś jesteś, to napisz, po prostu niech połączy nas YouTube i spotkajmy się w Tygmoncie 22.